Hold up.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Tomisław. Mam nadzieję, że będziecie oglądać ten odcinek do końca, ponieważ jest to już siódmy odcinek z gry Hero Zero. I witam was serdecznie, moje napoki, to już mówiłem dokładnie. I na początek sobie dajmy w te siedem punktów atrybutów w intuicję. O tak, żeby po prostu już nam to nie przeszkadzało. I dzisiaj będziemy się pojedynkować z ziomeczkami, dokładnie. Będziemy tutaj walczyć w pojedynkach. Będziemy robić wszystkie dostępne pojedynki w Hero Zero, czyli będziemy tutaj walczyć w pojedynkach, nie w lidze, przepraszam, tutaj pojedynkach, czyli z mm, gościami z rankingu. Tutaj najlepiej brać ostatniego, potem będziemy walczyć w lidze. Tutaj macie do dyspozycji albo jeden atak, jeśli kupicie sobie mały wspomagacz adrenaliny, to macie trzy ataki. I jeszcze można robić walki w bohaterskiej kryjówce. Jak wejdziecie sobie do kryjówki, klikacie sobie taką pięść i możecie atakować inne kryjówki. I to jakby też jest jakby walka, ponieważ e, używacie swoich robotów, żeby pokonywać inne kryjówki. I tutaj możecie dawać jedno, żeby na przykład przegrać, albo ma na maksa, żeby mieć pewną wygraną. Więc nie przedłużam i lecimy sobie z pojedyneczkami. Mamy założone rzutki, które nawet założyłem wcześniej, żeby nie zapomnieć, i atakujemy pierwszą bohaterkę, czyli Juliannę. Lecimy. <clears throat> osiemset czterdzieści dwa obrażeń robi, ja mam tysiąc siedemset, więc może wygramy. I jak, jak przeskipujemy, no to S winek. Juliannę jeszcze raz możemy zaatakować, więc jeszcze raz zaatakujmy, żeby miała ból w dupy. <laughs> I znowu wygraliśmy. I trzeci raz. No i lecimy. I łatwy honor. Już mam osiem tysięcy dwieście. Dobra, to już jej nie będzie, ponieważ no jakby to się odświeża i my zbliżamy się do góry do rankingu, przez co ona zniknęła. I teraz musimy kogoś innego zaatakować. Tutaj plus sto siedemdziesiąt pięć, tutaj dziewięćdziesiąt siedem. Dobra, to spróbujmy tego. Szym, Szymka albo Wojtka P L sześćdziesiąt dziewięć. Dobra, to Szymka, no nie? cztery tysiące na początku kryt. Dostał, kurde, kopa na ryj. <laughs> Normalnie. Kociołek. sto sześćdziesiąt razem tutaj ma. Jak widzicie, tutaj ma sto dwadzieścia sześć. Miczoka, dobra.
Dajemy solówkę z Mieczokiem, no nie? Ciekawe, co na, na co go stać. I on ma ten sam garnek, co mieliśmy w poprzednim odcinku. Widzicie, też ma dziury w oczach. Normalnie komicznie wygląda ten garnek. Ciekawe, czy mnie w tym garnku y, y, ten załatwi. Ale raczej nie. O kurde, trzy tysiące kryt mu wszedł. Ale raczej wygramy to. Widzicie, i tak mamy jeszcze sporo życia. No i ostatni cios i... Bajo jajo. I mamy osiem tysięcy czterysta. No troszeczkę sobie nabiliśmy. Mm, liga. Więc teraz widzę, jak widzicie, są bardzo mocni. Ponieważ no nie ma jakby słabszych i wylosowało nam takich przeciwników. I jak widzicie tutaj wszędzie jest minus, więc jak weźmiemy najmocniejszego, to stracimy mniej. Jak najsłabszego, to stracimy więcej, więc bierzemy najsłabszego, no i przegrywamy, no. No chyba, że jakimś szczęście wygramy, ale widzicie, że on ma lepsze staty. Ma większe szanse na kryta i ma większą szansę na unik, więc wątpię, że wygram. No kurde, dwa uniki, mówię, że na dwudziestu procentach. Dwa uniki. Czyli na pierwszego miał dwadzieścia procent, a na drugiego miał dziesięć procent już. Jakby. Bo to tak się przelicza. I ten drugi far naprawdę na farcie mu wszedł. Więc atakujemy Power Lorda. Może teraz wygramy. Proszę. Okej, zaczęliśmy, spoko. Może nam umka zadziała ta z, z, nie tak źle, bo mam tylko jedną umkę, mam tylko piętnasty poziom bandyty, to jest masakra. Ciężko się wbija tutaj jakiś poziom e, zwierzaka, jak się go od nowa robi, go, znaczy zdobywa go. No, możesz tyle uników nie robić, przecież masz tylko dwadzieścia jeden procent szans, a zrobiłeś dwa uniki po kolei. Dobra, escape'nijmy, bo ta walka była bardzo, bardzo długa i uciążliwa, dlatego ją pominąłem. I brakuje nam czterysta dziesięć kolejnych punktów do no właśnie awansu. I tutaj kogo możemy zaatakować? No tego Wilfiego chyba. Tutaj jest minus, tutaj jest minus sześćset, tutaj jest minus czterysta, no to w ogóle nie ma sensu atakować i musimy Wilfiego atakować. Jak widzicie, mamy jeszcze szesnaście ataków do dyspozycji, ale żeby właśnie je wszystkie zużyć, to musicie czekać, aż wam się energia <laughs> zregeneruje, wiadomo. I wam się jeden co trzy chyba minuty regeneruje, albo co cztery, nie pamiętam. Jak coś, to możecie mi poprawić w komentarzu. I lecimy ostatniego Wilfiego. I kryt wszedł na początku pięknie. Okej, unik zrobił na dziewięć i pół procent, okej. My mamy mniej, no w sumie racja, ale mamy aż dwadzieścia procent na kryta, dlatego nam wszedł na początku. O, zrobiliśmy na pięciu procentach unik. O ja. Ręce.
Naprawdę, mieliśmy farta, bo pięć przecinek osiem procent na unik to wcale nie jest dużo. Już drugi unik nam wszedł w jednej walce. Przypominam, w jednej walce dwa uniki to i tak to dobry wynik. I mamy codzienny bonus. Udało nam się, ponieważ udało nam się mm, do, zdobyć ten pasek do tej nagrody i mamy wybraną losową epicką maskę i jeden punkt. Znowu zobaczymy, jak wygląda ta maska, co daje. I mamy znowu garnek, super! Mamy czapkę niewidkę z tworzywa sztucznego i zakładamy garnek znowu na łeb. I... <laughs> I troszeczkę nam się zmieniły statystyki, byliśmy takie, a teraz jak założymy, to mamy więcej inteligencji i więcej siły, ale mniej kondycji za to. I sprzedajemy nasze wąsiki, papa, no już fajne były, ale garnek jest lepszy według mnie. I dobra, tutaj mamy punkty motywacji do odebrania, więc nie odbiorę ich, ponieważ i tak będę musiał je tak w końcu zużyć, a jak tutaj siedzą, no nie, to nie tracą ważności. Mm. Teraz zrobimy jakiś telefonik, co wy na to. Tutaj nam tylko brakuje jedną wygraną walk, walkę kryjówkową. Musimy zrobić jedną i wygrać. I dostaniemy za to dwa tysiące expa. I jak odbierzemy, to będziemy mieć nowy poziom, więc tak zróbmy. Tylko musimy wygrać. Co ja kliknąłem? Kliknąłem misję nadzwyczajna zamiast bohaterską kryjówkę. No masakra, mylę się dzisiaj. Usuniemy sobie wszystkie tutaj walki, odbierzemy sobie expa, wszystkie loot. Aha, no dobra. <laughs> Przez to, że odebraliśmy sobie ten exp z laboratorium, to już sami zdobyliśmy poziom, więc już nie musimy odbierać tej nagrody, możemy sobie odebrać. A w sumie jak nie odbiorę, to to przepadnie, więc lepiej jakbyś, jakbyśmy to odebrali, bo za cztery i pół godziny odnawiają się właśnie te telefony, jak widzicie. Tutaj nawet piszę, za cztery i pół godziny. Ponów telefon alarmowy. Nagroda i zadanie do telefonu alarmowego została ustalona na nowo. Tutaj jak najedziecie na ten właśnie timer, to tutaj piszę, ten telefon alarmowy kończy się za cztery godziny i trzydzieści trzy minuty, czyli o dwudziestej czwartej równo. Dobra. To lecimy do tej kryjówki, bo gadam i gadam, a nie atakuje, więc lecimy. Ile tutaj musimy użyć? Czterech musimy użyć. Dobra, to czterech robotów użyjmy. No i S, już mamy misję zrobioną, mamy jeszcze codzienny bonus, mamy jeden punkt sezonowy i doświadczenie. Super. Jeszcze sobie sprawdzimy na koniec, ile mamy punktów w ogóle sezonowych i co możemy odblokować. Tylko sobie jeszcze zaatakujemy tego typka. I jednego użyjemy, bo i tak wygramy. I tutaj jednego to przegramy, bo jesteśmy znacznie słabsi od tego przeciwnika. Więc atakujemy i przegrywamy. Ok. Super. Ten mi się tworzy jeszcze samoklejąca naklejka, czyli tutaj w warsztacie. Więc albo dzisiaj jeszcze zdążę sobie odebrać, albo może jutro.
Ale wy już tego nie będziecie widzieć, bo już kończymy na tym odcinek. Tylko sobie zrobię atak roboty, odbiorę sobie moją nagrodę, czyli doświadczenie. O, mam jeszcze jakiś item. To też zrobiliśmy wszystkie zadania. Mamy jakiś świeżo wyprasowany strój kuchmistrza, który jest gorszy niestety, więc go sprzedajemy. Yy, sprzedaj. Tutaj mamy właśnie wszystkie kupony, jak widzicie. Najwięcej mam zeronitu. Tutaj się w ogóle już poniewera od długich lat. <laughs> Znaczy długo już tutaj. I będę musiał w końcu go zużyć, ponieważ jak widzicie, no dużo zeronitu mam, ponieważ mam kopalnię zeronitu, a w ogóle kleju mam mało, bo nie mam kopalni kleju. Yy, przepraszam, super kleju. I przez to nie mogę rozbudować tej kryjówki. Muszę tak się męczyć i atakować, i atakować. I tak tworzyć, i atakować, i tworzyć, i atakować. Aż w końcu pozbieram do tego dwunastego poziomu do tej kryjówki, ale to już w innym odcinku. Tylko sobie zróbmy jeszcze jakąś misję fajną. Tutaj jest czternaście na piętnaście, dobra, zróbmy to i będziemy mieć jakiś przedmiot. Ja sobie zobaczę, co to jest. I ja wam dziękuję za oglądanie, jeśli wam się podobało, to proszę o lajkacz i suba. Szkoda, że nie uda-, nie udało nam się zdobyć czterystu subskrypcji. Mam nadzieję, że w tym miesiącu się zbierze czterdzieści pięć osób i to było na tyle. Do piątku. Cześć.